Sama nie wiem, trudne sprawy, które wybrać. Dodaj trochę zabawy. Te sportowe, superowe. Szpilkami można robić dziury w podłodze.
Ej!
Szpilki też super wydłużają nogę.
Co ty gadasz?
Wolę buty sportowe, rytmiczne stuk, stuk, od pięt po kostki bruk. Te na obcasie są zawsze na czasie. Rytmiczne tup, tup, już nie ma bosych stóp. Weź sportowe, bo sport to zdrowie. Płaska ziemia, płaskie buty. Wybierz sportowe, bo na szpilkach łatwo złamać nogę.
Co?
Są odjazdowe, odbierają wygodę, eleganckie, a zarazem stylowe, pomagają niskim, a w tańcu jest zabawa. Szpilki coś takiego w sobie mają, że nasz wzrok przyciągają. O, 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 o. O, o, o. O, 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 o. Buty sportowe moim zdaniem są wygodniejsze. Ja w szpilkach się wywalę. Życie nie zawsze jest kolorowe, dlatego postaw na buty sportowe. O, o, o.
A może lepiej szpilki?
O, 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 o. O, o, o. O, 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 o.
No to które wybrać?
Cześć, z tej strony Magda. Ostatnio na moim Instagramie pod zdjęciem pisaliście komentarze, czy buty sportowe, czy szpilki. Dziękuję za wsparcie w wyborze butów i za tyle komentarzy. Dziewczyny rządzą, ale faceci też, bo nas wspierają. Do zobaczenia, pa pa.
O, o. O, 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 o. Buty sportowe moim zdaniem są wygodniejsze. Ja w szpilkach się wywalę. Życie nie zawsze jest kolorowe, dlatego postaw na buty.